O, sprawdzaj, teraz wchodzi boss. Ty, który z nich to jest ten Adrian Cios? Dobra, jadę dalej. I sobie tutaj stoję.
Ej, to jest tak, że macie freestyle Filipa. Ty, który z nich w łóżku to jest Nikita? I to jest tak, jo dokładnie, kto jest Nikita? Jakbym zajebał jednemu, to by poszli na hita.
Dobra, sprawdzaj, kumaj ten zew. Tą dziwkę wypromował Daro Lew. I sobie lecę z tematem. Jak będzie źle, to zawołam
Ja.
W Poznaniu byłeś widziany często z fetą.
tatę.
Daro Lew, ale to ty często jesteś z jego bagietą. I to jest tak.
Jego wyprowadzał Darolew, weź ogarnij stary, a ciebie opierdalanie sushi z jego pały. Yo, jak bijem sobie teraz ziomal, może jeszcze do sushi se jebnijcie węgorza.
Mam pomysł na odcinek, może będzie niemądry. Klękajcie do pały, panowie, ile to będzie kalorii? <laughs> Ile to będzie kalorii? Jak wpadam w tej kategorii, a on za 9 miesięcy